Urodziłem się w Indonezji, na wyspie Jawa w Dżakarcie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Także mogłem zostać Indonezyjczykiem do osiemnastego roku życia, ale o tym nie wiedziałem, bo mi rodzice nie powiedzieli. W związku z tym zostałem Polakiem i takim pozostałem do końca.
Andrzej Dylewski, muzyk i producent muzyczny, znany perkusista. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przybył do Chicago, gdzie od razu dołączył do najlepszych tutejszych muzyków.
Włodzimierz Wander e, zaproponował mi pracę w jego klubie Cardinal Club. A, i zresztą no, podobało mi się to, że jestem akurat muzykiem z Lady Pank, w związku z czym troszkę y, mógł, mogło być więcej reklamy na temat tego. E, I w Cardinal Club zagościłem tak na osiem lat. E, wspaniała przygoda muzyczna również, ponieważ z tymi muzykami, z tymi artystkami, który, z którymi, czy artystami, którymi nie grałem w Polsce, to miałem sposobność grania tutaj w Cardinal Club. Ludzie, którzy przyjeżdżali do nas, na przykład Krysia Prońko, czy Czesław Niemen, czy Kasia Sobczyk, czy Halina Majdaniec, no mogę wyliczać naprawdę mnóstwo. To były niesamowite po prostu wspomnienia, są już teraz, ponieważ na przykład grałem utwory, które mi się nie śniło, że będę mógł na żywo zagrać, które gdzieś tam słyszałem z radia, no a tutaj trzeba było po prostu przygotować i, i zagrać tą, tą, ten koncert po prostu na żywo z tymi oryginalnymi artystami. Pobyt w Chicago, no to również to, że jest ta, ten kontakt z żywą muzyką bluesową. Także wychodziłem na różne jam sessions, na różne e, koncerty, także miałem sposobność zapoznania mnóstwo, mnóstwo muzyków różnego pokroju i z różnego po prostu e, jakby pnia muzycznego, stylistycznego. Graliśmy w każdy piątek chyba przez półtora roku właśnie z Andrew Taylor, bluesowym gitarzystą i wokalistą. No to dało mi przede wszystkim, tam była ciekawostka taka, że mieliśmy, sekcja była, znaczy olbrzymie czarna i basiści akurat zmieniali się. Czasami było tak, że przychodził piątek, ja nie wiedziałem, kto będzie na basie.
Ale ci basiści grali znakomicie. I ja pytałem się: Andrew, jak ty to robisz, że każdy basista, który przychodzi, to gra inaczej, ale, ale super. No bo wiesz, jeden grał z Rolling Stonesami trasę, drugi grał tam znowu jeszcze z jakąś gwiazdą. Po prostu i ci muzycy, oni znali wszystkie te utwory, które graliśmy, bo myśmy grali takie standard, standardowe, standardowe utwory, które każdy muzyk tutaj wykształcony w bluesie musi znać. Także no, było to, cieka- było to ciekawostką dla mnie, ponieważ spotkałem, nie spotkałem się z czymś takim, żebym grał z nowym basistą prawie że co tydzień innym. Ale to było też kształcące.
Wanna say I'm sorry now. Yes, I was a fool. Gotta miss your
Paul Stroja, wow, o, to była też bardzo ciekawa przygoda. On chciał stworzyć swoje studio w moim studio, bo przyniósł taką, taki specjalny sprzęt do odsłuchów, czyli każdy muzyk nie mógł się słyszeć naturalnie, tylko miał założone słuchawki i słyszał to, co on ustawił przez mikser. Także to była jakby e, jedna bańka w drugiej bańce. No to potem jakoś nie zdało egzaminu, ponieważ ja powiedziałem: słuchajcie, musimy się słyszeć na żywo. Weźcie, odłóżcie te słuchawki, po prostu słuchajmy się na żywo, tak jak gramy i wtedy będzie fajny rezultat. Ale bardzo miło wspominam tę współpracę. Czasami jest tak, bo no ja mam na szybie jak duży napis, prawda, na, wychodzący na ulicę, dość nawet ruchliwą Central. Także ludzie nawet jak są w korku, to nie mają co robić, patrzą, o, Media Sound Recording, o, no i zanotują sobie telefon i dzwonią po prostu. Także no akurat ci Indianie się trafili, tak akurat też tak, no, no z Ekwadoru po prostu przyjechali. Ojej, to, to piękna, piękna przygoda też z muzykami amerykańskimi.
Miałem wówczas wtedy sposobność objechania no, prawie całego Illinois. I jak tak sobie przypominam film The Blues Brothers, no to ja w pewnym momencie mojego życia znalazłem się jakby właśnie w tej sekwencji tych Blues Brothers, bo i grałem, grałem autentycznie przed taki kitchen pad, czy nie wiem, po prostu taka krata, gdzie się gra za kratą, bo, bo ci, którzy, znaczy słuchacze, jeżeli się nie spodoba piosenka, to mogą rzucić butelką. To autentycznie to jest. Przygoda ze Swing Billy to była oczywiście też muzycznie R and B i um, Rolling Stones i um, mnóstwo utworów z mojej młodości, które mogłem sobie na, na żywo pograć. Oczywiście, że tak. Tak właśnie występowałem z Holly Maguire i z tym zespołem Swing Billy. Występowaliśmy na, na pięćdziesiątce Teleradia, tak. No to to oczywiście, że tak. Bardzo fajna impreza. Pamiętam, że została skamerowana i jak, jak graliśmy, to był taki fajny element. Mogliśmy widzieć siebie z tyłu na ekranie, ponieważ pan Piotr tam łączył obraz z dźwiękiem, także byliśmy jednocześnie na ekranie, zbliżenia oczywiście, i oddalenia różne. I to miało bardzo ciekawy efekt wizualny dla słuchaczy, ja sądzę.
Po blisko trzydziestu latach pobytu w U S A Andrzej Dylewski nadal aktywnie udziela się w polskim i amerykańskim życiu muzycznym. A jak sam o sobie mówi, niewiele mu do szczęścia potrzeba.
Obym tylko robił coraz lepsze produkcje i, i miał e, te osoby bliskie, które są wokół mnie. A, i to będzie, to będzie cudowne.